Po opłaceniu rachunków no, zostawało mi tak około sto sześćdziesiąt złotych na jedzenie miesięcznie.
Po ostatnich podwyżkach znalazł się w sytuacji dramatycznej.
Pani z MOPS-u powiedziała, że darowizna nie wlicza się do dochodu.
Tu nie mówimy o to, że ten człowiek potrzebował pieniędzy na to, żeby pojechać sobie na wycieczkę na Karaiby, ale potrzebował je na spłacenie swoich zobowiązań.
Uznaliśmy, że robimy zbiórkę. Na pewno nie spodziewałem się, że tak to się obróci przeciwko Bartkowi.
Otrzymałem telefon od pani z MOPS-u, że prawdopodobnie będę miał z powodu zbiórki zabrany zasiłek stały i ubezpieczenie zdrowotne.
Jak to w ogóle jest, że państwa pracownik wprowadza człowieka w błąd i teraz człowiek jest pokrzywdzony?
Pan Bartosz od czasu śmierci swoich rodziców żyje samotnie w mieszkaniu komunalnym w Gdyni. Ma czterdzieści lat i od dzieciństwa ma zespół Aspergera. Choroba utrudnia mu funkcjonowanie w społeczeństwie i podjęcie pracy. Jedynym światem, w którym dobrze się czuje, jest paleontologia i zbieranie skamielin. To właśnie rozmowa o jego kolekcji sprawiła, że pan Bartosz otworzył się przed reporterką Uwagi.
W domu mam ponad sto tysięcy skamieniałości.
I gdzie pan to wszystko trzyma?
No tutaj mała część moich zbiorów, które mieszczą się w przedpokoju, w szafeczce także.
Ile te wszystkie okazy mogą mieć lat?
Tutaj najstarsze okazy są z kambru, y, trylobity. One ma, mają około pięćset milionów lat. Tutaj w kuchni mam chociażby w szafce, tutaj jeden ze słoików z belemnitami.
Ile ich jest?
osiemset pięćdziesiąt fragmentów jest w tym słoiku. Po szufladach, w szafce tutaj wewnątrz także mam. O.
Jej, i tutaj, wszędzie.
Tak, tak, tak.
Tutaj jeszcze stoją?
Tak, tak. Tutaj moja świnka morska Chrumiś pilnuje właśnie tych znalezisk. W liceum miałem prawdopodobnie najwyższą średnią w klasie.
I nie podszedł pan do matury?
I nie podszedłem do, do matury ze względów też zdrowotnych właśnie, bo z, stres związany z jakimikolwiek egzaminami byłby nie do przeskoczenia.
Dlaczego?
A ja nie jestem w stanie czy zadzwonić gdzieś, żeby załatwić jakąś wizytę lekarską, czy, czy się gdzieś umówić. Mam sam kłopot, żeby iść gdzieś, czy do urzędu, jakieś papiery wypisać, bo zawsze tata mi z tym pomagał.
U pana jest problem w ogóle w kontaktach z innymi ludźmi.
Z osobami, tak, tak, tak. To, to, to są...
Tak? To jest coś, co pana czasami paraliżuje.
Yy, tak, ciężko jest mi nawet maila wysłać do, do osoby, której nie znam, więc w przypadku no, zespołu Aspergera jakakolwiek zmiana życiowa, najdrobniejsza, to jest olbrzymi stres. Mogę pani pokazać tutaj pismo od mojej lekarz pierwszego kontaktu, które napisała, opisując moją historię chorobową.
Pacjent Bartosz Glinka od dzieciństwa przebywa pod opieką poradni zdrowia psychicznego z powodu zespołu Aspergera. Nasilone zaburzenia funkcjonowania społecznego, towarzyszące zaburzenia lękowe uniemożliwiają mu podjęcie pracy i samodzielne utrzymanie się.
Niedawno lekarze zdiagnozowali u pana Bartosza wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Choroba jest przewlekła i wymaga kupowania leków. Jedynym źródłem dochodu mężczyzny są zasiłki z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Zasiłek pielęgnacyjny wynosi dwieście piętnaście złotych, zasiłek stały pięćset czterdzieści osiem. Po opłaceniu rachunków no, zostawało mi tak około sto sześćdziesiąt złotych na jedzenie miesięcznie. Teraz już nawet na same opłaty nie starczy, a jeszcze przecież są chociażby leki, które, które muszę brać.
To z czego pan żył?
Czyli no, to, to, pomagała mi ta, tak jak mogła kuzynka tutaj z zakupami.
Czyli to ona robiła panu zakupy, ona kupowała żywność.
Tak, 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 tak. Tak, tak, ze, ze swoich pieniędzy.